Zdecydowaliśmy się wreszcie spróbować owoców. Zaczynamy? Chirimoy. Chirimoya to bardzo częsty smak w lodach.
Czuć z daleka bardzo słodki, taki jakby mleczny zapach.
Pestki niejadalne, ale sam owoc przesłodki, pyszny.
Tak, jeżeli miałbym powiedzieć, jaki polski owoc najbardziej przypomina, no to to będą bardzo słodkie gruszki.
Następnym owocem, który spróbujemy, będzie granadilla.
Smakuje jak agrest. Jak
Bardzo słodki agrest.
dla mnie pachnie lekko stęchlizną.
Tumbo.
Podobnie jak marakuja, granadilla, którą przed chwilą jedliśmy, albo granat, e, ma takie charakterystyczne nasiona w środku.
I to jest kwaśne. <laughs> Teraz spróbujmy pakaj.
Myślałem, że faktycznie wśród owoców sprzedają jakąś fasolę albo bób. Całe wnętrze, pestka jest owinięta niby watę.
Mhm. Wata jest bardzo delikatna.
Bardzo ciężko przyrównać smak do czegoś.
Teraz coś bezpiecznego, banany. <laughs>
Banany, które rozmiarem są znacznie inne niż te, które mamy w Polsce. Mają bardzo cienką skórkę w porównaniu do, do tych naszych. A poza tym wyglądają jak banan.
Konsystencja jest dużo bardziej zwarta, mięsista i smak dużo bardziej bananowy.
Zdecydowanie wolę te banany niż te, które mamy w kraju.
Tego owocu jestem bardzo ciekawa. Cytryna dulce, czyli słodka.
Pachnie jak cytryna, wygląda jak cytryna.
A smakuje jak mandarynka. Bardzo przyjemny zapach, smak. Fajny owoc. Czas na mandarynkę.
Tak samo wygląda, tak samo pachnie. Po tej cytrynie dla mnie jest trochę za kwaśno.
Co na pewno ma dużo pestek. Czas na tunę. Tuna to owoc kaktusa.
A z tego, co mi się wydaje, to jest po prostu owoc opuncji. Tak.
Konsystencja arbuza. Posmak pomieszanie arbuza z jabłkiem delikatnym. Pestki ma twarde, nieprzyjemne.
Taki... A kto ci każe je gryźć?
Przedostatni owoc. Pepino dulce. Pepino to również ogórek, więc chcąc kupić owoc, trzeba dodać, że chodzi o...
Słodkiego ogórka.
Dokładnie. Pachnie zupełnie jak melon.
I smakuje jak melon. A <laughs> tutaj jak dla mnie nie ma niespodzianki.
Bardzo smaczny owoc.
Taki to zamiennik melona dla mnie.
Ostatni owoc dzisiaj, aguaymanto. Generalnie owoc jest w środku, w tej skorupce.
Wygląda tak. Wygląda jak mały pomidorek. <laughs> Kształtem, wielkością. Nazywany jest peruwiańską czereśnią. A w smaku? Dla mnie zupełnie jak agrest.
Agrest i porzeczka.
<laughs> Pomieszanie. Kwaskowe. Mocno kwaskowy owoc.
To nie są jeszcze wszystkie owoce, jakie były dostępne na targu, jakie widzieliśmy. Nie spróbowaliśmy pitai.
Lukumy.
Tak, lukumę piliśmy co prawda w koktajlu, ale nie próbowaliśmy jej w surowym owocu. Było też kilka owoców, które przykuły naszą uwagę, ale sprzedawca powiedział, że się nie nadają do jedzenia na surowo, jedynie w koktajlach bądź po ugotowaniu.
Z tych, które dzisiaj tutaj mieliśmy, które tobie najbardziej smakowało?
Ciężko powiedzieć, wszystkie są jakieś dziwne. <laughs>
<laughs> A gdybyś miał wybrać któryś, żeby zjeść jeszcze raz?
Kaktus. Zdecydowanie kaktus. Jak dla mnie jest na lato, dużo wody. Przypomina w smaku miks arbuza i melona. Także kaktus zdecydowanie jak najbardziej. Reszta bądź za słodkie, czasem za kwaśne, czasem bez jakiegoś lepszego smaku. Choćby to mi nie przypadło do gustu. <laughs>
Też nie bardzo mi się to spodobało. Tumbo tak samo niekoniecznie mi pasujący smak. Pepino dulce. To jest coś, co bym chętnie jadła częściej. I cherimoya. Też bardzo fajny smak, taki delikatny. Nie można tego za dużo zjeść, ale przyjemny smak do deseru na pewno.
Mm. Jeżeli znajdziecie te owoce gdziekolwiek w Polsce, to możecie spróbować. Powinny smakować tak samo.
Polecamy. <laughs> Nie bójcie się nowych smaków. Ciekawe są.
Cześć.
Cześć.